Witajcie! Jestem... Witajcie! <laughs> Dobra. To znowu ja, Piotrek, oczywiście. I witam was w kolejnym po długiej przerwie odcinku ze Star Warsów Jedi, Jedi Academic. No cóż, dawno nie, nie nagrywałem tej serii, muszę się przyznać. No. O, na filmiku czterdzieści F P S-ów? Wow! Czyżby wyłączenie cieni dało mi naprawdę dużo? Zaraz zobaczymy, ile będzie podczas rozgrywki. Włączyłem mieczyk. Ten filmik pokazywałem wam już w poprzednim odcinku, no to nie muszę. Zostawię go tylko dlatego, że no... Myślę, że tak jest fajniej. <laughs> Ajku, nie włączyłem znowu stopera, no. Okej. Udało mi się włączyć stoper, zanim skończył się filmik, no bo teraz na tą misję jest tylko jedna prosta strategia. Uciekać. Tak, em, moc, która wam się tutaj przyda, to jest szybkość. I żadna inna, uwierzcie mi. No cóż. Tutaj gdzieś było jakieś takie bezpieczne miejsce, takie jedyne bezpieczne miejsce. O, tutaj. I tutaj na chwilę się ukryję i się... A, okej, w ten sposób się używała mocy. To bardzo dobrze. Bo w tej misji to się przyda. No jak widzicie, tutaj ten gigantyczny Rancor nie jest jakiś taki skory, żeby... E, żeby zginąć. Jego się zabić nie da. Ja wam to mówię tutaj od razu. Jego się zabić po prostu nie da. No nic, znaczy da się, ale to pod koniec misji dopiero. Dlatego ja w tym momencie zrobię kilka takich rzeczy, jakimi jest na przykład wysadzenie tych tam... No kurde, o świetnie. Dobra, wybuchło. Pytacie się, dlaczego ja to robię, a dlatego, że jak to mi później wybuchnie w twarz, to nie będzie za miło, uwierzcie mi. Wybuchnie? Wybuchło. Um, żeby stąd nie spaść jakoś w głupi sposób. Dobra. E, mógłbym zrobić zapis i dopiero wtedy pobiec, ale... O, <laughs> pożartu sobie. A tutaj, o, zapamiętać, że tutaj była tarcza. I na nim naprawdę polecam używać szybkości, patrzcie. I w tym momencie chłopak nas już nie dogoni. No niestety szybkość też ma swoje wady, bo zabiera dość dużo energii.
I tutaj będzie też dużo mrocznych Jedi, z którymi nie walczymy. Uwierzcie mi, że nie warto jest z nimi tutaj walczyć. Mianowicie właśnie dlatego, że Rancor się nimi zajmie. No, tutaj widzicie. Rancor się dopiero do nas przebija. On tutaj też się do nas próbuje dobić i patrzcie, co się z nim stanie. O kurde. Wow, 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 wow. Chłopie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Weź sobie tamtego gościa. Jego weź. Nie mnie. Jego. O, tam widzicie, zajmuje się tamtymi chłopcami. Wow. Zapomniałem, że oni, że oni takimi... O. Zajmij się tamtym, nie mną. Tamtym. Zostaw mnie! Nie! Nie, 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 nie! O, żeż ty! Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie! Zostaw mnie. Pamiętam, jak już stąd się uciekało. Fuck. To jest jedna z moich najmniej ulubionych misji, no bo... Zgubić się tutaj... Macie to w banku. I czego zioniesz? Czego zioniesz? Um, jak stąd trzeba się wydostać? No cóż, raz kozie śmierć, po raz drugi. No niestety tutaj trzeba chwilę pobiegać na tej szybkości. Przed nim przede wszystkim uciekać. Jak najdalej od niego. Aha. Mięcie przyciągnięcie? Może to się uda? Chyba że nie. Czekajcie na chwilę. <laughs> Eee, szołomienie? Nie. Wizja. Tam jest on, tam jest to. Kurde, zgubiłem się. By to szlak. <laughs> Początek filmiku, ja już się zgubiłem. <laughs> O Chryst.
Czy to szło tędy? Nie. <laughs> Haha, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Mm, może poleczę sobie po tarczę. Opór. Ohoho, nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Szybko, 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 szybko. Co? No bez tej szybkości naprawdę by było ciężko. Chyba musiałem otworzyć to. Ale jak to już Bóg go raczy wiedzieć? Który to był? O Boż. Sterowanie. Eee, krok w lewo, bieg, chód, dół, kucać. S lub dół, góra. Eee, poruszanie, interakcja. Atak, atak, styl miecza, użyj Enter. O, no tak. Eee, mysz? Okej. Eee, w dół, P G N, okej. <laughs> Użyj Enter lub R. Co ja zrobiłem? No dawaj, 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 tam użyj tego. Dobra. Sorry gościu, ale ja cię już żegnam. Tak są, możesz ty! Ciebie nie pamiętałem. Jezus Maria. Coś dużo mi żeś nie zrobił. Tutaj mamy autozapis. I jedziemy dalej, jedziemy dalej. Nie zwracamy uwagi na tych tutaj oto panów, gdyż nie warto. Zaraz rękę przyjdzie i im wciśnie... Zaciśnie im się w pamięci. Uwierzcie mi, że to zrobi.
Dlatego tych panów tutaj zostawiamy w spokoju, zostawiamy w spokoju. Kurde, tutaj nie pamiętam, co się dokładnie robiło. Wiem, że ginę. A ten pan tutaj nie jest za bardzo skory do śmierci. Ta. Wczytaj checkpoint. Jezus Maria. Uwierzcie mi, że tak jest lepiej. O nie. On się tutaj powinien przebić. Chyba właśnie to robi. Się tu chamsko przebija. Um, za Chiny nie pamiętam, jak tutaj było dalej iść. Tak, tam mamy Sitha. Widzę cię, mój drogi panie, i ja z tobą nie chcę walczyć. Czy ja mogłem wejść tu? Nie. Gdzieś tutaj trzeba było iść. Tylko nie pamiętam gdzie. Gościu.
Hmm. On się tam nie przebił. Jakim cudem on się tam nie przebił? On się miał tam przebić. No cóż, dlatego ja tutaj sobie zapiszę. Czekaj, usuń grę, zapisz grę. Fuck. Dobra, bo tutaj czasami tak nie zapisuję. No później boli, że nie zapisało, tak? Tutaj sobie po prostu pobiegnę, tak po prostu pobiegnę. O, no tak, na pewno, no. Ech. Zająć się tamtym panem to już nie, tak? Hmm. Ej. No chodź, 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 chodź. No ale chodź. Chodź, bo ręką mi nie... Tak by to... Jasne. Patrzcie, co coś biegnie za mną. Cóż za chamstwo. Życzę wam miłej zabawy.
Uhuhuhuhuhu. Bierz go. Dobry stworek. Patrzcie. Ach, pięknie go na hita. O kurde. <laughs> Dobra, to jest jednego mniej. To już jest jednego mniej. To ja nie pamiętam, co miałem zrobić, żeby otworzyć mu te drzwi. Ja na pewno musiałem otworzyć te drzwi. Do tego jestem pewien. W ogóle to tutaj zapiszę grę, zapisz. Aha, to! To miałem zrobić, żeby mu otworzyć drzwi. Haha! Otworzyłem mu drzwi! Chłopcy, uwierzcie mi, nie warto. Wy mnie tu gonił, gonił, a on sobie tam szaleje. Uhohoho! Dobrze, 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 rozwal też i to? Zabij ich, zabij ich, Rancor, przydaj się na coś. Czemu on walczy tylko ze mną? Uuu, fuck, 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 fuck. Uhohoho, Boże święty. No chodź tu między innymi. Dobra. To już jest coś. Dobra. Rancor jest troszeczkę głupi i za nami lata. Dlatego my wykorzystamy jego momenty głupoty i sobie pójdziemy dalej. <laughs> Dobra, jak widzicie, musieliśmy iść w tamtą stronę. No nie... Skrypty, skrypty, tak, skrypty. Niestety w tej grze działają skrypty. Powiedz, że go zabiłeś, a ja będę szczęśliwy. Nie, nie jestem szczęśliwy, wiesz?
Tam trzeba wskoczyć na górę. Tak, on się już przebił, jak widzicie. A my musimy pobiec aż tutaj. I na pewno nie zrobić tego. A to. Oczywiście. Dobra, nieważne. <laughs> Spadamy stąd. Tu gdzieś było bezpieczne miejsce, ja to pamiętam. Jest. Znaczy bezpieczne, no można to nazwać bezpiecznym miejscem w sumie. Chociaż do bezpieczeństwa tu tutaj daleko. Szlak tu nie wystarczy! Zostaw, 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 zostaw. Boże, zostaw, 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 zostaw. O Jezus. O. Siema, Heniu. Życzę ci miłej zabawy. Dobra. A. No proszę, utknął tam. No cóż, jeśli on tam utknął, to ja tutaj mogę zapisać grę. O Boże, Boże, święty Boże. Czy ja lecę na turbo? Tak, lecę na turbo, dlatego polecę na turbo. Polecę sobie na tym turbo i spróbujemy odnowić troszeczkę tarczę.
A no tak, tak miałem się tam dostać. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Byle on za nami nie leciał. To mogłoby się wtedy źle skończyć. Nie wiem, czy tam na górze nie ma sekretaria. Teoretycznie mógłbym się tam nawet dostać. Tak, nie ma to jak odładować sobie osiem tarczy, a później dalej spieprzać. Jaki on jest szybki! Szlak by to, szlak by to, szlak by to. A mi się tarcza przyda, no właśnie w tym momencie. Ktoś tu jeszcze przeżył? Aha, to on mnie dogonił. No to świetnie. To mi daje tylko większe szanse na przeżycie. Dobra, mnie się tarcza przyda, mnie się tarcza przyda. Szybko, szybko, muszę tam dobiec, muszę tam dobiec, muszę tam dobiec. Jedziemy, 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 jedziemy. O Chryste, panie. Dobra. Dobra. Troszeczkę tej tarczy sobie odnowiłem. A, zapisz, usuń, zapisz. O Boże, nie to, tylko to. Uhoho! And to the booty ba today, and the booty the booty the booty ba today. Widziałem, że był dość niedaleko. dwanaście. Możemy mocy używać szybkości dopiero od pięćdziesięciu. Dlatego, no cóż. Warto jest jej używać zaraz po tym, jak ją tylko dostaniemy. Dobra, jest chłopak troszeczkę daleko, może mi się uda nawet. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze, dobrze. I uciekamy dalej, uciekamy dalej, uciekamy dalej, gdzie pieprz rośnie, bo zaraz będzie końcowa faza tej misji, której... za którą ja za bardzo nawet nie przepadam, wam powiem. Dobra, on już tam idzie.
Co mi się nie podoba za bardzo. Widzicie, już tam jest końcowa faza tej misji. Zapisz, usuń, zapisz.
Maybe I can trap it between those containers and the door.
Mm, tych tutaj po spróbuję pokonać normalnie. Chociaż to wcale nie będzie takie proste. Mm. Są to no dość trudni przeciwnicy, jakby nie patrzeć. O, jeden został przeze mnie pokonany, jeszcze ten trudniejszy. Próbuję nadal używać mocy. O, tutaj widzę, że już chłopak ma mało życia. O, bardzo ładnie. Dlatego robimy zapisik. Usuń, zapisz. Wow, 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 chłopie, chłopie, chłopie. I teraz robimy... Celuj, Krejzol i koniec misji. <sighs> Tamtego już ostatniego nie pokonałem. Po prostu to było mi niepotrzebne. Wystarczyło zabić tego Raincorna. No. <laughs> Najważniejsze było to w sumie. I tak go można było tylko zabić. Mogliśmy w niego strzelać, walić z piorunów. No pół godziny, wow, sporo mi to zajęło.
Jaden, we think these cultists are planning on releasing that mutated Rancor into the city and using the ensuing chaos to steal supplies, credits, and whatever else they can get their hands on.
Jaden, myślę, że kult planował wypuścić tego zmutowanego Raincorna do miasta i wykorzystać chaos, by ukraść zapasy, kredyty i jakiekolwiek inną przydatną dla nich rzecz. Dobra robota, nie ma sprawy. Zabiłem dziewięciu, odkryte sekrety zero na dwa, w tej, w tej misji naprawdę. <laughs> Rzuty zero, bloki zero, ataki nogą siedem, <laughs> ataki ręką, ataki ciałem dwadzieścia sześć. Okej. Okay. Leczenie osiem, ochrona, pchnięcie, wizja, skok, szybkość dwadzieścia osiem razy i piorun siedem.
Luke and I have been trying to find out what Tavion could be hoping to do with Ragnos' scepter, but so far no luck.
Luke, ja próbujemy odkryć, Tivion próbuje zrobić z berłem Ragnosa, ale na, na razie nie ma skutku.
Keep your ears open for any rumors.
Słuchaj uważnie. Wszystkich pogłosek. Spoko.
Okej. Jalara zaraz sobie zrobimy, tylko zrobię takie małe, krótkie cięcie.